Witajcie, moi drodzy przyjaciele, na dzisiejszym filmie. Zostałem poproszony przez prowadzenie duchowe, które mam, o to, żeby nakręcić dla Was ten film, w którym dzielę się z Wami moją mistyczną wizją, czy moim przeczuciem tego, co planuje Putin, tego, co może się dalej wydarzyć w tej naszej obecnej sytuacji na świecie czy w Europie. Tak jak mówiłem Wam w poprzednim filmie, z moją wizją na temat tego, co się dzieje na Ukrainie, jak ja to przeczuwam. To teraz też powiem, że to są moje osobiste przeczucia i pamiętajcie proszę, że wszystkiego rodzaju wizje mistyczne czy jasnowidzenie to zawsze jest przeczuwanie tego, co się może wydarzyć, tego, co jakby jest ustawione w energii w danej chwili. Ale pamiętajcie o tym, że energia, czyli to tak naprawdę co tworzy nasz świat fizyczny, łącznie z tym, co myślą ludzie, jak postępują, jak zachowują, ona jest dynamiczna, ona jest ciągle w ruchu i ty nie jesteś w stanie stwierdzić jakby, że coś będzie na pewno. To jest troszeczkę jak przepowiadanie pogody, tak? Patrzysz na pewne czynniki, widzisz, że to się rusza to, to, tu, to, to i na podstawie obecnych ruchów przewidujesz, co może się wydarzyć z tego, jak ta pogoda może ewoluować, ale nigdy nie wiesz tak naprawdę w 100%, ponieważ moc świadomości ludzkiej jest tak wielka, że my jesteśmy w stanie zmieniać ten ruch energii w taki sposób, że to się po prostu nie wydarzy. Tak więc za chwilkę Wam powiem o tym, jak są moje przeczucia, a jeszcze teraz właśnie przez chwilę porozmawiajmy o tym, co jest najważniejsze, czyli o naszym wewnętrznym zachowaniu pokoju i spokoju, jak bardzo to jest istotne i o nienapędzaniu konfliktu, o nienapędzaniu nienawiści, łącznie z czymś, co mogło, wiecie, tak po ludzku wydawać się uzasadnione, tak, że mamy prawo, tu jesteśmy sąsiadem Ukrainy, tak, mamy prawo czuć nienawiść czy niechęć do Rosjan czy do Moskali. Patrząc historycznie, oczywiście pewnie moglibyśmy sobie takie coś gdzieś tam tłumaczyć, tak? Tylko pamiętajmy o jednej zasadniczej rzeczy, o prawie, które rządzi ludzką świadomością, że jak ty karmisz konflikt swoją energią, czyli dajesz mu uwagę, wierzysz w niego, napędzasz go, to ty robiąc to i pracując w polu w ten sposób, a tak naprawdę w polu energetycznym Ziemi każdy z nas pracuje cały czas. Jesteśmy do niego przyczepieni. Więc to, co ty myślisz, te emocje, które ty wysyłasz do świata, są tym, co ten świat pośrednio budują. I tu masz, ty tak robisz, twój sąsiad tak robi, wszyscy tak robimy i wspólnie z tej takiej zupy energetycznej powstaje coś, co możemy nazwać przyszłością Ziemi, czy tym, co się zadzieje. Czyli tak naprawdę głosowanie na to, co na Ziemi się zadzieje, jest robione cały czas w każdej sekundzie. I to jest to, co z wami się podzielę, to jest moja perspektywa, jaki będzie wynik tego głosowania, o ile się nic nie zmieni, a zmienić się może w każdej chwili. Przy czym niektóre rzeczy Po prostu mają się wydarzyć, tak? Tak jak mieliśmy ten nasz COVID, który potrzebował się wydarzyć, żeby pewne rzeczy w świadomości masowej wyciągnąć. Tak samo istnieje realna szansa, że coś się teraz ma wydarzyć i też się wydarza. Dokąd to dojdzie, to już, tak powiem, czas nam pokaże. Ale zrozummy to, że ludzie się uczą jako dusze. Każda osoba, która jest na ziemi, jest duszą, tak naprawdę nieśmiertelnym duchem, którego się nie da zabić, zniszczyć, zgładzić. I każdy z nas podróżuje przez czas i przestrzeń wielokrotnie po to, żeby ewoluować. I wspólnie, i też indywidualnie, każdy z nas po prostu ma szansę czegoś się nauczyć. I niektóre lekcje, które życie daje nam, które Bóg nam daje, są niesamowicie trudne, są niesamowicie bolesne, są takie, no właśnie, tak jak możemy sobie przeczytać z kart historii, czy teraz nawet nie musimy się cofać do historii, że włączymy jakiś news outlet i będziemy mieli takie właśnie różne niezbyt ciekawe informacje. I teraz tak. Najważniejszy w tym wszystkim jest Twój pokój. Dlaczego jest najważniejszy w tym Twój pokój? Ponieważ jeżeli Ty nie będziesz w pokoju i będziesz energię nienawiści czy złości wysyłał w polu do chociażby Putina czy do Rosjan, wysyłając im tę energię, Ty karmisz w nich zło, że tak to potocznie ujmując, tłumacząc. Czyli jeżeli dużo ludzi na świecie będzie nienawidzić Putina i uważać go za psychopatę, czym się Putin stanie lub jaka energia zostanie w nim wzmocniona, to jest chyba lepsze określenie. Energia nienawiści, złości, chęci zemsty, odwetu i tak dalej, i tak dalej. Zemsty, odwetu, no zemsty za ten cudzysłów atak energetyczny, który my też na niego możemy przypuszczać, jeżeli chcemy, co jest szaleństwem. To jest szaleństwo. Ja rozumiem, że ciężko jest nam kochać kogoś, kto pewnie zostanie niedługo okrzyknięty, czy już jest zbrodniarzem wojennym. Ciężko nam jest go kochać, ale jeżeli my nie zrozumiemy tego, że nienawiścią nigdzie nie dojdziemy. Nigdy, nigdzie nie dojdziemy. Naprawdę, nie dojdziemy. Jako ludzkość my jesteśmy tu wszyscy razem i jak będziemy kogoś nienawidzić, to my wzmacniamy w nim zło. Nie bez powodu w takim mądrym miejscu jest napisane, żeby modlić się za swoich nieprzyjaciół. Dlaczego? Bo oni nie wiedzą, co czynią. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Dlaczego tak jest napisane? Dlaczego tak zostało powiedziane? Bo on nie wie, co robi. Tak nie rozumie tego, że jest nieśmiertelną duszą i wszystko, co sobie tutaj nagrabi, później do niego wróci. I może reinkarnować się w wielu bardzo trudnych sytuacjach po to, żeby jako dusza nauczyć się, że nie należy robić tak, jak on robi. I teraz, tak jak Putin nie ucieknie od swoich lekcji, bo to jest niemożliwe. Jego to wszystko dopadnie. Gwarantuję ci, że każdy Każda drobinka karmy, którą on sobie teraz grabi, do niego wróci. Tylko my nie wiemy kiedy. Ale pamiętajmy też również, że wszystkie dusze wcielone na Ziemi tak naprawdę przeżywają swoją starą karmę. Jeżeli ktoś był kiedyś wielkim wojownikiem i zdobywcą, teraz może być kimś, kto jest zdobywany. Jeżeli ktoś dopuszczał się ludobójstwa, teraz może stać po drugiej stronie. I my tego jako ludzie, tymi naszymi oczami ciała, które są niczym innym jak polem hipnozy, my nie zobaczymy tego. Czyli innymi słowy, zawsze oceniając według ciała, oceniasz błędnie. A twoje serce to nie jest tylko organ, który masz tutaj, to jest przede wszystkim czakra i pole energii, które jest tutaj. To jest taki inny twój organ, który też w pewien sposób potrafi myśleć, ale myśli niekoncepcyjnie i pojmuje pewne zjawiska bez potrzeby nazywania ich. Tylko po prostu jest takie wiedzenie. Jak zapytasz się swojego serca, czy to, co się dzieje teraz, jest właściwe, jest niezbędne, jest potrzebne, otrzymasz bardzo jasną odpowiedź. Jeżeli tylko zapytasz, ale szczerze serca. Nie pytaj umysłu, który ci powie, że ci są źli, tamci są źli, czemu oni to robią, tylko zapytaj szczerze serca, czy to jest niezbędne? Odpowiedź jest tylko jedna, skoro to się dzieje. I teraz tak, jakie są moje osobiste przeczucia? Jak patrzyłem na Putina, na pana Putina ileś lat wstecz, na jego zdjęcia, to wydawał się jakimś tam człowiekiem. Człowiek, który jest teraz, a człowiek, który był wtedy, to są jakby, nie wiem, dwie różne osoby, tak? Ktoś mnie nawet pytał w komentarzu. Widziałem, że ktoś napisał taki dość długi, rozbudowany komentarz, co do wyraził swoją, no niechęć do tej osoby, co jest dla mnie oczywiście w pełni zrozumiałe, kurczę. Wiecie, ja w tym filmie nie mam zamiaru nikogo namawiać do tego, żeby go składać sobie, wiecie, ołtarzyki z niego budować i stwierdzić, że ta jego operacja jest czymś bardzo mądrym, bo wcale do tego nie zamierzam nikogo namawiać. Tylko chodzi o to, żeby odróżnić spojrzenie na czyjąś niepoczytalność od nienawiści do niego, czy do nienawiści do niego duszy. Bo jeżeli ty wchodzisz w nienawiść, wiesz, kogo nienawidzisz? Siebie. Nie ma tutaj, w tym polu, niczego innego niż ty. Ty w swoim polu doświadczysz siebie. Jak będziesz wysyłał nienawiść, dużo nienawiści, to ona do ciebie niestety wróci. Tak więc zaprzestańmy dolewania oliwy do ognia poprzez naszą nienawiść. I teraz odróżnię to w 100% od działań praktycznych, od pomocy komuś, kto jest w potrzebie, od tego, żeby postawić komuś twardą granicę, której po prostu będziesz trzymał i będziesz jej bronił. To jest zupełnie co innego. Postawić komuś granicę i powiedzieć nie, dość, od wejścia w taki, że ta osoba jest winna całemu złu na całej planecie. Łącznie z tym, jak ty się czujesz teraz. Bo tak nie jest. Jeżeli ty się jakoś czujesz, to ty sam Na wskutek pewnych zewnętrznych triggerów, czyli zewnętrznych wydarzeń, wzbudziłeś w sobie pewne emocje, których doświadczasz. I teraz, jeżeli ty te emocje będziesz karmił, to jeżeli będą one destruktywne, twoje życie się takim stanie. I to jest wielka moc umysłu twojego, mojego, każdego człowieka. Jeżeli ty karmisz pewne energie, wybierając je, to one w twoim życiu stają się większe. Jeżeli karmimy je kolektywnie, to one w życiu planety stają się większe. I teraz gdzie jest rozwiązanie? Nie musimy tego robić. I teraz tak, ten Putin, pan Putin, szanowny pan Putin, w moim osobistym poczuciu jest inną osobą niż był w momentach, kiedy obejmował władzę, bo inaczej mu z oczu, że tak powiem, patrzała. Teraz tak jak mu patrzy teraz, no to nie chcę wchodzić w teorie spiskowe, rzeczy, które nie są, nie jesteś w stanie ani ty, ani ja w żaden inny sposób zweryfikować inaczej niż uwierzyć komuś na słowo. No ale no to dla mnie nie wygląda na tą samą osobę, wygląda to na kogoś innego. Moje osobiste podejrzenie, przeczucie, zgodnie z tym przysłowiem, które mamy, powiedzeniem, władza korumpuje, całkowita władza korumpuje całkowicie. Wiele lat na jakimś stanowisku może doprowadzić do takiej jakiejś właśnie niefajnej sytuacji, ale możliwe, że to wygląda inaczej, możliwe, że to po prostu nie jest po prostu ta sama osoba. Czy to jest sobowtór, czy jakiś inny sposób. Nie chcę w to wchodzić po prostu. Nie chcę o tym nawet rozmawiać. W moim poczuciu to nie jest ta sama osoba. A co to może oznaczać? No może to oznaczać, że na czele państwa, czy potęgi militarnej jednego z większych mocarstw na ziemi stoi ktoś, coś o trudnych do przewidzenia zamiarach, nieznanej motywacji. Jego motywacją niekoniecznie może być dobro czy jego narodu, czy kogokolwiek. I to wszystko sprawia, że sytuacja nam się bardzo, bardzo, a to bardzo komplikuje. Komplikuje się to wszystko. No i możemy sobie tutaj różne snuć ponownie scenariusze tego, jak to wszystko może się potoczyć, skoro jest taka sytuacja, że jest ktoś aż tak niepewny na takim stanowisku, gdzie zakładalibyśmy, że ta osoba ma jakąś odrobinę zdrowego rozsądku, a może się okazać, że jej po prostu nie ma. Pamiętajmy o tym, że teatr, który się odgrywa na Ziemi, wszystko tutaj jest tak naprawdę teatrem i służy temu, żeby dusze się przebudziły do światła, do jedności, do Boga, do radości.
Wszystko, co tutaj się dzieje, jest dla tego przebudzenia. Każda sekunda jest dla tego przebudzenia. Bóg tak potrząsa ludźmi, mówi, obudź się, jest światło, tak? Światło jest szersze niż myślisz. To nie jest ten twój konstrukt mentalny, który masz w głowie, do którego ludzie potrafią się modlić. I teraz, jeżeli dużo ludzi ma nienawiść otwartą, czy schowaną, czy niechęć do Rosjan, nie twórzmy potwora. Nie karmmy tych energii w nas. Nie róbmy tego, ponieważ robiąc to, robimy przede wszystkim sobie krzywdę i nie idziemy za tymi zasadami przebaczenia, w których cuda są możliwe. Powiem wam w ten sposób. Jeżeli więcej ludzi niż byłoby więcej ludzi świadomych na naszej planecie, taki wam podaję hipotetyczny całkowicie scenariusz. Jest inwazja na jakiś kraj, wjeżdżają czołgi, ktoś chce przejąć władzę. A co by się stało, jeżeli byłby taki bardzo radykalny krok i ci tak zwani obrońcy postanowiliby w sposób pokojowy nie stawać na drodze? Nie mówię, że się poddawać i pozwolić, żeby się z nim robiło, tylko po prostu w sposób pokojowy powiedzieć: nie, nie przyjmujemy tego. Czy tamci byliby w stanie strzelać do kogoś, kto nie stawia w ogóle, nie próbuje ich zniszczyć, nie próbuje ich atakować, nie broni się? Czy byliby w stanie strzelać? Możesz sobie poczuć teraz, jeżeli jesteś osobą wrażliwą, takie pole potęgi. To jest pole potęgi. To nie mówimy o rzeczach błahych, które nie mają wpływu na świat fizyczny. To nie jest naiwność, to jest pole największej z mocy, największej potęgi. To jest potęga Boga. Istnieje bardzo duża możliwość, że tak zwane morale i chęć walki tej strony atakującej zostałoby zniszczone i zdruzgotane w jednej sekundzie. I stwierdziliby, że zamiast walczyć z tymi ludźmi, to oni z nimi pójdą zjeść obiad i pogadać i się pośmiać. A tego, który im każe walczyć i zabijać ludzi, którzy im w zasadzie tak naprawdę nic za bardzo nie zrobili, chyba że im to wmówiła ich własna propaganda, by powiedzieli: wiesz co, nie jesteś zbyt mądrym człowiekiem, idź sobie stąd, nie będziemy cię słuchać, tak, odsuwamy cię od tych swoich stopni, z tego wszystkiego dziękujemy Panu. My mamy inne zamiary w tym życiu. Istnieje realna szansa, że takie coś kiedyś będzie się działo na naszej planecie, oby jak najszybciej, ponieważ to, co jest, patrząc duchowo karygodne, to jest karmienie energii walki. I tutaj nie chodzi o to, żeby uznawać, że ktoś, kto robi rzeczy, które są szalone, że on nie jest szaleńcem, czy że nie należy mu postawić granicy, bo to jest morze różnicy Ocean różnicy pomiędzy powiedzeniem komuś nie, ale powiedzenie tego z miłością i postawienie twardej granicy jest morze różnicy pomiędzy tym, a stwierdzeniem, a ten skurczybyk, ja go nienawidzę, a ty jesteś taki zły, a ja się na ciebie zemszczę, tak? To jest zupełnie inna energia, bo wtedy ta energia walki, tej nienawiści wskoczyła w ciebie. Ten diabełek wskoczył w siebie. I wiesz, co się wtedy dzieje? Dwie strony się ściskają, a kto się cieszy i siedzi na tronie? No właśnie ten diabełek, którego nazywamy ego. On sobie siedzi na tronie, zaciska ręce, ale się będą teraz naparzać, a ja się będę karmić tą energią. Karmić, bo ego, kolektywne ego naszej planety, karmi się energią walki, konfliktu, karmi się nią. I im więcej my tej energii tam wysyłamy do tego pola, tej nienawistnej, jak się dajemy temu wciągnąć w tą grę, tym ono staje się silniejsze i może więcej bólu na naszej planecie stworzyć. I teraz tak, jaka jest droga wyjścia z tego pola egotycznego bólu? Jest bardzo prosta. Jeżeli słuchasz ten film, wytrzymałeś do tej tam 16 minuty i to, co mówię, mocno do ciebie z tobą rezonuje, średnio, albo chociaż lekko czuję, że coś tam się dzieje w tobie, tak, że to coś tam się odzywa i czuję, że to jest takie silne coś, to wtedy to, co ty możesz zrobić, to jest pracować z tymi boskimi energiami, zrobić sobie, zostawić sobie subskrypcję na kanale, łapkę w górę, pooglądać inne filmy na tematy duchowe, po to, żeby wzmocnić tą świetlistą energię w sobie, która jest przepotężną energią, która może przetransformować życie twoje, twojej rodziny i w ogóle twojej firmy, twojego kraju i w ogóle całego świata. Może przetransformować i na pewno w niedługim czasie to zrobi. Ale zanim do tego czasu dojdziemy, potrzebujemy jeszcze porozmawiać o tych, którzy nie mają możliwości zrozumienia tego, o czym teraz mówię. Nie mają możliwości, nie mają na tyle tego duchowego światła, żeby przebić się przez te takie pierwsze warstwy oporu ego. Niestety lub stety ci ludzie będą w sposób przerażający cierpieć. Przerażający, ponieważ nie chcą puścić utożsamienia z ego, które jest w zasadzie jedynym problemem na tym świecie. Moje myśli są prawdziwe, tylko moje myśli są prawdziwe, mój sposób patrzenia na świat jest jedyny słuszny. To się nazywa ego. Jeżeli jakikolwiek konflikt na tym świecie istnieje, w szczególności taki otwarty, jawny, on wynika tylko z tego. Z niemożliwości zobaczenia sprawy czy interesu drugiej strony. Kochani, jak mieliśmy tą naszą pandemię, wiecie, jakie było, cudzysłów, najobiektywniejsze źródło informacji wobec protestów, które rozlewały się po Europie przeciwko restrykcjom? Russia TV, czyli telewizja rosyjska, która teraz jest banowana. Oni tu pokazywali po prostu te protesty, często bez komentarza, tylko po prostu pokazywali, że ileś tam ludzi protestuje przeciwko restrykcjom, co wszystkie media zachodnie była totalna cenzura wobec tych wydarzeń. I teraz Ja tutaj nie chcę wstawać po czyjejkolwiek stronie, bo po ludzku patrząc zawsze jak stoisz po jakiejś stronie, no to ty nie masz perspektywy na całość. To, co ja chcę zrobić, to jest spojrzeć szerzej, do tego też Was zapraszam, ponieważ to spojrzenie szerzej, jakby wyjście ze swoich butów własnych, wyrzeczenie się tego ego i chęć spojrzenia wyżej pokazuje Ci, że kurczę, a co jeżeli nawet takie tyci, tyci gdzieś tam, wiesz, ziarenko prawdy gdzieś tam jest, że faktycznie może oni się czują zagrożeni, że to NATO ich otoczyło, na przykład, tak? Może tak jest, nie chcę tego, wiecie, to nie chcę prowadzić dyskusji geopolitycznych, ale po prostu to, co zawsze mnie uderzało, to jest to, jak ludzie potrafią się okopać po swojej stronie. I teraz, jak takie okopanie się po swojej stronie, odchodząc od tego, jaki konflikt miałby to być, jak ono może doprowadzić do pokoju? To nie może, bo ty się już okopałeś po swoim punkcie widzenia, który jest twoim, a ktoś inny może mieć zupełnie inny. I teraz, czy ktoś z was ma rację? Nie każdy z was ma punkt widzenia. Czy potrzebujecie się dogadać? Tak, bo to jest w interesie was obojga. I teraz chęć dostrzeżenia tego, co ja robiłem nie tak, postawienia granicy i dogadania się jest tym, co zmienia konflikt w rozmowę, w dialog, w coś, co ma szansę uzdrowić daną sytuację. I to jest co w moim odczuciu, czego w tej sytuacji najbardziej brakuje, bo eskalacja nienawiści nie jest w interesie nikogo z nas. O czym niestety niedługo możemy się przekonać, ponieważ jest realna szansa niestety, że większość ludzi na Ziemi nie zrozumie tego, o czym ja teraz mówię, czy zrozumie to za jakiś czas, kiedy przemoc sięgnie takich poziomów, że ludzie stwierdzą, że kurwa mać, za przeproszeniem, <laughs> nie możemy tak dłużej funkcjonować, bo my wszyscy za niedługo zginiemy, tak? Zrozumcie, o co chodzi. Eskalacja przemocy dzięki technologii to jest chore. Po prostu ludzie sobie potrzebują zdać sprawę, gdzie się ta energia walki zaczyna. W nas. Gdzie ją możemy przerwać? W nas. Co się stanie, jeżeli tego nie przerwiemy? No przez technologię stanie się to, że kiedyś dzidą mogliśmy zadźgać określoną liczbę ludzi, nie mieliśmy samolotów, pojazdów i innych broni. I po prostu nasze możliwości wyrażania przemocy były niezwykle ograniczone. W chwili obecnej wystarczy przycisk. I to jest coś, co ma ludzkości uzmysłowić. Zrób porządek w swoim wnętrzu. Zacznij sprzątać od siebie. Zacznij sprzątać od siebie. I teraz część ludzi tego nie zrozumie. Tego, o czym tutaj mówimy. Część ludzi tego nie zrozumie.
Ci ludzie będą się uczyć, że tak powiem, learn by the hard way. Trudną drogą. Puszczania ego przez ból, przez dużo bólu. I teraz tak, to co ty możesz zrobić, to pracować nad swoją duchową przemianą, nad swoim duchowym odrodzeniem, do którego wszystkich teraz bardzo gorąco zachęcam, większość z was, tych, którzy są na tym kanale może już od jakiegoś czasu, niektórzy od początku, to wy już to robicie, tak? Wy już pomagacie. Ale wiem, że część ludzi dojdzie, pojawi się czy teraz, czy za chwilę, a o których ból tutaj przywiedzie. I ten ból będzie tak duży, że stwierdzicie, ok, dość, ja muszę coś zmienić w swojej psychice, w swoim sposobie podejścia, bo po prostu nie wytrzymuję, tak? No i właśnie no o to chodzi, tak? Przez tą eskalację bólu ludzkość się przebudza. To jest niczym ból porodu, tak? Żeby zanim to światło Chrystusa urodzi się na naszej planecie w pełni, no musi najpierw być pełne rozwarcie, które jest niezwykle bolesne. Nie przeżyłem tego osobiście, ale słyszałem opisy. Jest niezwykle bolesne, raczej. Zresztą opisy oczywiście, że też że tak nie jest, no ale to już zostawmy na bok. I jest ten ból tego przejścia, tego Chrystusa na ziemi, to jest proces, którym może pojawić się po prostu krew, tak? To jest rodzenie się nowej, zupełnie nowej cywilizacji. Jednocześnie stara umiera, jednocześnie trochę jest, a z drugiej strony pojawia się nowa. I to się dzieje wszystko równolegle. Stara cywilizacja oparta na bólu, na lęku, na konflikcie odchodzi w niepamięć i w bólu będzie dezintegrowana i ludzie stopniowo będą przechodzić do tego sposobu myślenia, który chociażby na tym kanale prezentuję, ale jeżeli jesteś w temacie duchowości głębiej, szerzej, to zobaczysz, wiesz, dziesiątki ludzi, którzy mówią dokładnie o tym samym i tych ludzi będzie coraz więcej i to nauczanie będzie coraz bardziej potrzebne, coraz bardziej powszechne, bo my jako ludzkość nie mamy wyjścia i to jest coś, co przewidział lat temu 97, 3, 20, 25, circa about. Wtedy zostało napisane Power of Now, plus minus 3 pierwsze wydanie, czyli Potęga teraźniejszości. Eckhart Tolle to przewidział tyle lat temu wstecz, że ludzkość nie ma wyjścia, musi się przebudzić, bo inaczej się zniszczy. I teraz to nie znaczy, że ktokolwiek jest zły. To w ogóle nie o to chodzi. Tu nie ma nikogo złego. Po prostu dusze się uczą i część duszy jest na niskim poziomie wibracji, niskim poziomie zrozumienia, jest w energii walki. Teraz tych dusz nie powinno być u steru. Nie powinno to sobie być, ale niestety są, bo większość jest w energii bólu, lęku, konflikcie i wybiera energetycznie, wybiera takie przywództwo, a nie inne. I to może się za jakiś czas, oby jak najszybciej, przewalić, przemienić nagle. I w moim poczuciu taki jest tak naprawdę też ukryty cel tego, co się dzieje obecnie. Tak naprawdę doprowadzenie do, czy to jest celowa operacja, czy to będzie wynik tak zwanego przypadku, nie chcę w to wchodzić i nie wiem. Ale moim zdaniem to doprowadzi tak naprawdę w okresie jakiegoś czasu do tego, że władza w Rosji się zmieni. Po prostu się zmieni. No bo nie będzie innej możliwości. Ten naród też się przebudza z pewnego rodzaju snu. Wiem, że Rosja jest podobno, nie byłem, krajem świadomym, gdzie jest dużo świadomych ludzi, dużo świadomych rzeczy się dzieje. No ale jednocześnie patrząc, to jest bardzo obszerny kraj, bardzo duży, gdzie jest też pewnie dużo ludzi nieświadomych. Więc to wszystko jakoś się chce zmienić. Ten układ oparty na walce, na dominacji, on chce się po prostu zmienić. I teraz ty możesz być częścią rozwiązania. Możesz teraz wybrać pokój. W szczególności teraz to jest super, super ważne, ponieważ ty wybierając pokój, ty nim emanujesz. I to nie jest tak, że, przepraszam, że my potrzebujemy tych ludzi świadomych zebrać, wiecie, połowę ziemi. Nie ma takiej w ogóle potrzeby. Ta moc tego światła jest tak wielka, że każda dusza, każda osoba, która się budzi i wchodzi w to światło coraz mocniej, ciągnie za sobą wiele innych. Moje przebudzenie zaczęło się w roku 2006. Mamy 2022. Moje przebudzenie, jego miejsce, w którym jestem, ciągnie za sobą inne osoby, tak jak mnie w momencie, kiedy ja tego potrzebowałem, inni ciągnęli. I teraz ja to daję wam. Wy po części będziecie ciągnąć jeszcze kolejnych i to się tak po prostu rozprzestrzeni bardzo, bardzo szybko. I rozprzestrzeni się, bo nie ma wyjścia i rozprzestrzeni się, bo tak jest pragnienie ludzkości. Teraz naszym jedynym wyborem jest to, czy powiemy Bogu tak teraz, czy powiemy Mu trochę później, tak? Bo nie ma wyjścia. Ziemia z siebie wszystkich niezdecydowanych ludzi strząśnie. W ten czy w inny sposób z siebie po prostu zrzuci. To będzie całkiem niedługo planeta ludzi świadomych. I żadnych innych tutaj nie będzie, bo energia ich wywali. I teraz jest moment konwersji. Ludzie dostają szansę. Czy kryzys covidowy mniej więcej się kończy, czy już się skończył? Przebudził dużo energii, dużo ludzi przebudził. Teraz mamy kolejny inny kryzys, który ma <laughs> dokładnie to samo zadanie. Przebudzić ludzi, wzmocnić energię świetlistą, a jednocześnie pokazać dysfunkcję energii egotycznych. Pokazać tą dysfunkcję.
I to jest nam pokazywane, co się dzieje, jak ludzie wchodzą w konflikt. I zostało po prostu, jakbyśmy się cofnęli w czasie, dosłownie do 39 roku, naprawdę. Ja to tak czuję, że widzę, okej, to ludzie tak karmią ten konflikt. Ja myślę, Jezu. Tak się patrzę na te nagłówki i myślę, czemu wy tak karmicie ten konflikt? Ja nie <laughs> mówię, naprawdę nie mam zamiaru potępiać, czy przepraszam, pochwalać kogoś, kto robi takie rzeczy na ziemi, tak? Nie mam zamiaru nikogo oczywiście pochwalać, ale jest zasadnicza różnica pomiędzy napędzaniem bólu, konfliktu, wojny poprzez potępianie takie energetyczne, ty zdrajco, ty dziadzie i tak dalej. No to wiecie, światełko mi w tym momencie się zgasiło. <laughs> Nie róbmy tego po prostu. Wybierzmy pokój. Zrozummy to, że w dusze przyszły tutaj po coś, ty masz wpływ na siebie, na to, co ty emanujesz, na to, co ty robisz, na to, jak to robisz. I to jest szczególny czas, w którym jesteśmy proszeni o pozostawanie i trwanie po prostu w pokoju. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i po tej stronie ekranu i w linku pod tym filmie umieszczę Wam link do spotkania na Zoomie pod tytułem Odrodzenie. Tytuł do mnie przyszedł wcześniej, zanim się to wszystko zaczęło, ale bardzo pasuje. Warsztat online na Zoomie dwudniowy, w którym będziemy właśnie z takimi energiami, o których teraz mówię, świetlistymi, pracować dla wzrostu naszej świadomości. Gorąco zapraszam, bardzo transformujące są takie spotkanie. Trzeba podróżować online przez Zoom. Po tej stronie ekranu w opisie pod filmem warsztat pod tytułem Odrodzenie. Pozdrawiam Was wszystkich i życzę Wam pokoju wewnętrznego i spokojnego czasu. Pa, moi.